Doszliśmy do marzenia o idealnym, kompetentnym, znaczy idealnym, ja używam kompetentnym, prawda? Kompetentnym czytelniku, człowieku, który nie tylko jest wrażliwy i może tą warstwę emocjonalną wiersza doświadczyć jakoś szybko i bezpośrednio, prawda, czy łatwo, ale o takim czytelniku, który jest w stanie jeszcze zobaczyć na przykład jakąś zawartość tradycji, która jest w tym wierszu. No i dłuższa filipika na temat badań literackich i krytyki literackiej. <laughs> I tu się obawiam, że wyskoczą z nas, powiedziałbym, energiczne słowa przeciwko współczesnym metodologiom.
Natomiast chyba najbardziej bym jeszcze użył takiego jednego słowa klucza, które tam nie padło, bezinteresowność. Że ten idealny czytelnik musi być bezinteresowny, bo jednak każda z tych osób, które tutaj zaprojektowałem, ona miała jakiś interes w czytaniu poezji. Wydaje mi się, że właśnie idealny czytelnik poezji to jest ten bezinteresowny ktoś, kto no jest w stanie przeżyć wiersz.
Tak, ale to też, Arturze, zwiąże się oczywiście też <clears throat> z personą piszącą wiersz. Że tym aktem założycielskim zapisu wiersza jest bezinteresowność. Bezinteresowność. Stawiasz pytanie na samym końcu, czy warto publikować w ogóle jeszcze wiersze. Nawet stawiasz pytanie, czy warto je pisać. Ale
Tak jakby było możliwe nie pisać.
tak, jakby było możliwe nie pisać. Nie? Bo z jednej strony Charles Bukowski, to ja oczywiście te piękne jego <clears throat> frazy, tylko jakby tutaj uproszczę do jednego sformułowania. Pisz wtedy, kiedy to jest konieczne, to znaczy pisz wtedy, kiedy już nic innego nie możesz zrobić. Tak? Jak to mówi poeta starochiński, przed iluminacją rąb drzewo i noś wodę, po iluminacji rąb drzewo i noś wodę. Po prostu. Czyli należy ten wiersz napisać wtedy tylko, kiedy jest konieczne, kiedy już naprawdę nic innego nie potrafi zrobić. Nie wiem, zaprosić żonę na randkę na przykład, napić się dobrej butelki wina, czy wiele, wiele innych rzeczy zrobić, powiedzmy, pożyteczniejszych, a nie, bo wiersz jest to, co powiedziałeś, jakimś naddatkiem piękna, nie?
Także tu mam tylko takie właśnie pytanie do ciebie, że jak zapisujesz wiersz, czy ty myślisz o czytelniku?
Dopóki go piszę, pewnie nie myślę, tak? Natomiast jeżeli mam go już w ręku, to pewnie takie myślenie się włącza, tak?
Bardzo ważne jest w życiu każdego piszącego, żeby jego utwory zostały przeczytane. Mówię o tym często, ale to jest, doświadczyłem tego bardzo głęboko, że można przez wiele lat pisać, nawet przez wiele dziesiątków lat i nie być przeczytanym. To znaczy wiele osób pisze o tych książkach, pisze o tych wierszach. Powstają takie średnie recenzyjki, jest ich pełno, 10, 20, 50, 100. Niczego to nie zmienia. A wreszcie pojawia się człowiek, który naprawdę ciebie przeczyta. Ja już nie mówię książkę, on ciebie przeczyta poprzez to, co piszesz. Nie? I w tym momencie zaczyna się coś naprawdę dobrego. W tym momencie po raz pierwszy być może po wielu latach pisania zaczynasz odczuwać satysfakcję, że zostałeś przeczytany. Tak?
Rozpoznany.
Rozpoznany i przeczytany. Ja to tak nazywam takim skrótem po prostu, wiesz? Że być przeczytany i ta satysfakcja, która z tego płynie, nie? Jeżeli to się w końcu zdarzy, no to możesz powiedzieć, że nawet jesteś twórcą w jakimś sensie spełnionym.
Chcę powiedzieć, że ten wpływ poezji jest, tak jak dobry wiersz, nieprzewidywalny. Na przykład spotkałem się z takim oto takim odbiorem. Prosty człowiek podszedł do mnie, czy zatelefonował, już nie pamiętam, z taką wiadomością: Panie Zbyszku, czy pan w tym swoim wierszu, jak pisał o krzyżu, to jest ten krzyż, który ja kilka czy kilkanaście lat temu stawiałem z sąsiadem i to ja go spawałem, prawda? Czyli to też jest odbiór wiersza, tak? Czy ten wiersz, czy jakby ten pan Józef zapytał mnie o to, czy on ma jakąś cząstkę w tym wierszu, czy on ma swój ten udział, prawda? I myślę, że na takim odbiorze powinno nam zależeć, czy ten czytelnik ma udział w tym, cośmy napisali.
I miał?
Tak, tak,
Pan Józef przez krzyż trafił do wiersza.
Ale to, co pan mówi, to myślę, że ja gdzieś wysłyszałam właśnie w tym, co pan mówił, że jest taki moment, no ja nie napisałam ani jednego wiersza, ale jest taki moment, kiedy jakby rezonuje ten Charles Bukowski, prawda, że się coś daje, ale potem jest pytanie, czy to jest po kolei, pytanie właśnie o komunikatywność.
tak. Mhm.
Kto może zaskoczyć.
Mhm.
I to jest to przekształcanie. No widzimy wiersze, teksty poetów nieżyjących, kiedy ta kartka jest cała pokreślona, nad jednym słowem jest 7 u góry i to ósme wreszcie trafia, bo to chyba o to chodzi, że to ósme słowo trafi do pana Zenona, który poczuje tak, to jest kawałek mnie, że to po kolei.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale też ta moja Filipika to też wiązała się trochę z tym, że ja bardzo często wchodzę przecież w formę czytelnika. I jakbym miał użyć jakiegoś takiego obrazu, jak się czuję jako odbiorca literatury współczesnej, to czuję się jak facet, który ma zapchaną skrzynkę mailową. Jest tyle maili, że nie jestem w stanie ich przeczytać.
Mhm.
Jest tyle książek, nowości, że nie jestem w stanie nadążyć, nie jestem w stanie być na bieżąco, a jednocześnie budować sobie jeszcze erudycję z klasyków, mieć czas na nie wiem, wielkie powieści rosyjskie XIX wieku, na Dantego i tak dalej. Więc no, żyjemy jakby w nadmiarze informacji, w takim szumie informacyjnym, gdzie no, ta komunikacyjna funkcja literatury coraz bardziej jest zagrożona.
Pan mówił o tym, jak czasem metodologia badań literackich przeszkadza w odbiorze utworu. Ja jakbym chciał trochę odwrócić pytanie, czy nie uważa pan, że pisarze, zwłaszcza ci pisarze tak zwani mainstreamowi, często dostosowują swoje utwory do obecnie panujących ponowoczesnych metodologii? Mówię tu, no na przykład mamy poetykę ciała, zaraz powstaje wiele powieści, które poświęcone są właśnie tematyce ciała, defragmentowaniu tego ciała i tak dalej. Pojawia się ekokrytyka, pojawiają się utwory, w których tam jakby prymarnym tematem jest właśnie ochrona zwierząt, środowiska i tak dalej. To byłoby takie moje pierwsze pytanie, może się mylę oczywiście. Drugie jest, wydaje mi się, że z tego, co pan powiedział, to jakby jedynym wyjściem jest taki, wobec tego wszystkiego, co się dzieje współcześnie, jest taki twórczy solipsyzm. I wracam pamięcią do lektury pana książki o Szlifibruchkach i flanerach, o tej postaci flanera w polskiej literaturze, nieśpiesznym wędrowcu, który sobie samotnie wędruje i chłonie miasto. I czy pan czuje takie jakieś duchowe powinowactwo z bohaterami swojej książki?
No oczywiście no, możemy mówić o tym, że są pewni autorzy bardziej użyteczni do współczesnych metodologii literaturoznawczych.
Mhm.
I często wydaje mi się, że jakieś takie zachowania pisarzy, one są uwarunkowane rozpoznaniem rynku i rozpoznaniem osób wpływowych w życiu literackim i od tego nie uciekniemy, tak? Ludzie będą tak się zachowywać, będą takie książki powstawać. Natomiast niekoniecznie recepcja potwierdzi ważność tych książek, bo jeżeli będą to tylko interesowne, wstrzeliwujące się jakby w dane jakby modne tematy sezonu utwory, no to one też z tym trendem przeminą. Natomiast przetrwają te książki, które no, wywołały w czytelnikach coś nieprzewidzianego, które miały jakiś inny, że tak powiem, nieprojektowany rezonans. Natomiast co do pytania o bohaterów mojej książki Szlifibruki i Flanerzy, generalnie zaczynałem tam od poetów Skamandra, potem pisałem o wileńskich ulicach Miłosza, o łódzkich ulicach Tuwima, o takich formach pasażu Konwickiego, o Marku Nowakowskim, Hłasce, Tyrmandzie. Opisywałem literaturę polską przez pryzmat obrazów ulicy, czyli takich bezpośrednich kontaktów pisarzy no, ze światem jakby na zewnątrz, spoza tego, powiedzmy, dyskursu literackiego. I oczywiście takie transfery z rzeczywistości do literatury są konieczne, żeby ta literatura nabierała jakiejś masy mięśniowej, jakiejś dynamiki, jakiegoś dialogu z rzeczywistością. Zresztą ja sam no, mam taką strukturę psychologiczną, że ja nie uważam tak, że prawdziwe życie jest w literaturze. Moim marzeniem nigdy nie było być, nie wiem, jakimś wybitnym profesorem literaturoznawstwa, nie wiem, Marią Janion, która żyje pod górą książek, tak, która może w każdej chwili runąć. Ja chciałem być człowiekiem od zawsze, od czasów chłopięcych, który dużo podróżuje, przeżywa, poznaje wielu ludzi, którego życie jest jakby ciekawe, tak, ale nie spędzone w bibliotece, tak, nie spędzone przy lekturze. I w tym jakby sensie identyfikuję się z bohaterami mojej książki, bo oni mieli w sobie ten pęd również.
W początkowej fazie twojej wypowiedzi mieliśmy do czynienia z takim stwierdzeniem, że proszę bardzo, napisałem różnego rodzaju wiersze, które kiedyś odnosiły się do, nie wiem, moich kolegów, koleżanek, do jakiegoś czasu, prawda? I nagle się to wszystko zmieniło. I teraz ten wiersz istnieje już w innym kontekście.
To jest, dlatego nazwałem to, że się tak wyrażę, funkcją emigracyjną. Dlatego, że mam do czynienia z tekstami, wybitnymi tekstami autentycznych już emigrantów teraz. Na przykład Józefa Łobodowskiego i patrzę, jaka to jest wielka strata, że na przykład ta trylogia Łobodowskiego ukazała się dopiero 30 lat po 89 roku, prawda, po odzyskaniu niepodległości. Że mało tego, że w ogóle ta książka, gdyby ona istniała w krwioobiegu literackim już te 60 lat temu, kiedy została napisana, prawda, że jaka to jest strata. Z jednej strony jest tak, że dobry wiersz czy dobra powieść jest w stanie przeżyć swoje czasy. Jest w stanie nie tylko odpowiedzieć na aktualne emocje zbiorowe, dotrzeć jakby w sposób łatwy z tego powodu, że jest w tym samym czasie, prawda? Że w nowym kontekście, po wielu latach może być niezwykle cenna, ale że tam to coś było utracone.
I recepcja tej powieści już będzie zupełnie inna. Inny kontekst zostanie przywołany, w związku z czym ta powieść będzie już tak naprawdę nową powieścią.
No jest jakby szereg utworów, które tak po latach wracają, ale nie mogą już liczyć na najbardziej wdzięczny odbiór. Ja na przykład bardzo żałuję, że wiele książek emigracyjnych, które poznałem no już w takim dojrzałym wieku, nie byłem w stanie pokazać no 20-25 lat temu swojemu dziadkowi, który był bardziej przygotowanym odbiorcą na to, co było w tych książkach zawarte. I on jakby tej literatury nie przeżył i już nie przeżyje. A ja przeżyję ją zupełnie inaczej, bez, że tak powiem, takiego jakby wsparcia od tego świata rzeczywistego, który mógł być w postaci dialogów z dziadkiem na temat tych książek.
To odpowiada mi w twojej poezji, że nie oddzielasz roli swojej w tej takiej fizycznej rzeczywistości społecznej od tej roli, którą przyjmujesz w wierszach. Oczywiście to nie jest takie przełożenie bezpośrednie. To znaczy doskonale wiesz, że aby napisać, trzeba gdzieś być. I to dynamicznie. Więc jest pytanie, czy za każdym razem, kiedy bywasz w jakimś miejscu realnym, geograficznie bliskim, odległym, czy to jest, czy zawsze po tym jest wiersz?
Nie, nie zawsze. Natomiast my nie wiemy, kiedy ten wiersz przyjdzie. On może przyjść za 30 lat, a nie bezpośrednio po mojej bytności tam. Więc tego jeszcze nie wiem. Poezja dojrzewa jak wino i najlepsza jest taka, która postoi sobie wiele lat. Więc jeżeli nie przestanę pisać wierszy, to uważam, że jeszcze najlepsze mam szansę napisać.
Wydaje mi się, że <clears throat> co tu powiem, myślę, że wiersz, w ogóle wiersz cały czas się pisze w naszych najgłębszych, ukrytych, najtajniejszych ciemnościach. A później tylko zostaje zapisany.
Lub nie.
Tak, poeta zapisuje wiersz, nie znając jego treści. Treść w jego ciemnościach budowała się przez wiele lat. To, co ty powiedziałeś, to są takie procesy 10-15-letnie, niestety niewymierzalne całkowicie, niewymierzalne całkowicie.